Anita Bekus po K S W siedemdziesiąt, witamy serdecznie i gratulujemy.
Witam i dziękuję bardzo.
Słuchaj, no jak to się mówi, zaskoczenia nie stwierdzono. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć typowało, że Anita Bekus wygra to decyzją pewnie w swoim stylu. E, więc zapytam dla formalności, czy tak faktycznie miało być, czy chciałaś tę walkę zakończyć w stójce, no bo tych ciosów troszeczkę było, rozpuściłaś ręce pod siatką i wydawało się, że chciałaś, polowałaś być może na to, aby to starcie skończyło się przed czasem.
Mhm. E, To znaczy powiem tak, no plan był, e, że ja mam po prostu gdzieś tam właśnie pod tą klatką wywierać presję, próbować obalić, jak nie obalić, to mieliśmy właśnie w planie, żeby powchodziły tam łokcie, żeby w końcu zapracować z tymi rękoma i nie powiem, bo próbowałam ją obalić, ale rzeczywiście bardzo niewygodnie się walczy z tak niską zawodniczką. Ja miałam chyba, mówię, pierwszy raz do czynienia z dziewczyną metr pięćdziesiąt pięć, bo nawet Karolinka Asasim u nas, jak jeszcze w starym klubie trenowałyśmy, to miała metr pięćdziesiąt osiem, więc e, tak dosyć niewygodnie to było. Także ja czułam, że mm, czułam, że gdzieś tam pod tą siatką mogę się podnieść i tymi łokciami trafiałam, no to wolałam nie ryzykować gdzieś tam, e, że nie wiem, no, że zrobię wyrzut bioder i wyląduje mi na plecach czy coś, to jeżeli te łokcie wchodziły pod siatką, to czemu by nie tym razem trochę więcej właśnie ręce, żeby zapracowały.
Wiadomo jest, że Magdalena Sormowa jest wyżej sklasyfikowaną zawodniczką niż Roberta Zocco, więc moje pytanie, jak, jak wyglądało twoje nastawienie mentalne do tego pojedynku, no bo jednak na dużo niżej notowaną rywalkę trzeba się troszeczkę nakręcić, trzeba do tego podejść inaczej, nie można jej zlekceważyć, no bo wiadomo, że każda w każdej chwili może zaskoczyć i prze, przechylić szalę na swoją korzyść.
Mhm. No, pewnie. Tak. E, A jakie jest pytanie? Przepraszam, bo się zamyśliłam. Za, za długie pytanie.
Podej- Podejście mentalne do tego przed zawodniczką dużo niżej notowaną niż poprzednia rywalka.
<laughs> Aha, podejście mentalne. To znaczy ja e, mówię, że ja jestem doskonałym, sama doskonałym przykładem, że nie należy absolutnie lekceważyć e, zawodniczek, które są niżej w rankingu. I ja do niej podchodziłam jak do każdej innej. Ja widziałam e, jej walki i mimo, że miała rekord trzy trzy, to widziałam, że jest taka, że ciągle prze do przodu, że się na pewno nie podda, że jest silna, taka dosyć szybka, zwinna, więc no mówię, no ja do niej mentalnie podeszłam, jak, jakbym walczyła z mistrzynią świata.
Jesteś numerem jeden w rankingu. Na numer jeden powinien czekać niebawem pas K S W. Myślisz już o tym, gdzieś masz to z tyłu głowy? Kiedy chciałabyś, żeby to się zwizualizowało i stało się faktycznie prawdą, wejdziesz do klatki w mistrzowskim starciu?
E, powiem tak, no na pewno po to to robię, żeby gdzieś tam kiedyś, jeżeli jest taka możliwość, żeby to zdobyć, <laughs> nie będę oszukiwać. No ale no nie wiem, to się wszystko naprawdę musi, dziękuję, to się musi wszystko naturalnie ułożyć. Roberta też teraz była troszeczkę, mm, też skoczyła na zastępstwo, więc nie wiem, czy e, nawet zasługuje na jakąś tam walkę o pas na razie. No spokojnie, wszystko naturalnie wyjdzie, ale na pewno, e, na pewno po to to robię, aby kiedyś zawalczyć i kiedyś go zdobyć.
Ciężko było przygotować plan na ten pojedynek, no bo jednak twoja, zawodni- twoja przeciwniczka dawno nie walczyła i ciężko było wyciągnąć jakieś lekcje z ostatnich jej walk.
No, planu tak naprawdę nie było e, konkretnego, bo e, nie można z-, za dużo pozmieniać w przygotowaniach na dziesięć dni przed walką, więc plan był jeden taki, żebym ja po prostu walczyła w swoim stylu, no i dostosowywała się w trakcie walki.
Mhm. A czy jakieś zagrożenia czułaś w tej walce? Czułaś, że przeciwniczka może ci czymś zagrozić?
E, to znaczy tak, ciosy rzeczywiście miała mocne, no aczkolwiek gdzieś tam też dużo tych ciosów uniknęłam, więc e, zagrożenie, znaczy nie jakiegoś tam takiego wie-, większego zagrożenia nie było. No musiałam rzeczywiście tylko uważać, żeby gdzieś tam tymi cepami, e, mnie nie trafiła, bo były mocne, no aczkolwiek na szczęście nie aż takie mocne, żeby gdzieś tam je usadzić. <laughs>
Jak będzie wyglądało świętowanie po walce?
E, właśnie już gdzieś tam, e, e, jakieś afterparty małe, no nie wiem, może wpadniemy, podobno w teatrze ma być afterparty, więc może tam wpadniemy, zobaczymy. <laughs>
W takim razie dziękujemy za poświęcony czas, gratulujemy jeszcze raz, no i czekamy na kolejną e, walkę. Może uda się skończyć przed czasem.
Tak jest, taką mam nadzieję, tego sobie życzę. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.